Lie to me, tell me you wish that you could, but nothing you gave me is worth what you took.
Kurde, nie trafiłem. Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze.
Walk away, don't look. Baby, when I'm gone, I'm gone for good.
No i chyba się usmażymy już, co kolego? Gdzie przeżył? Skubany. No trzydzieści H P. No come on. Uuu, uuu, uuu. Ale z niewideczki mi wyskoczył. Zarąbiście. Uuu. Cóż. Szybko poszło, a ja sobie kulkę wezmę, czemu nie? No to sobie obczaiłem z kumplem, co to za gierka. <laughs> Na początku nie wiedziałem w ogóle, co się dzieje, no. Nawet nieźle wyszło, ci powiem. Taki trade. O Jezu, on ucieka. Bez jaj. O, leci! Dobra. Już ma combo, kolega, dobra.
Oj. Problemy. Problemy w luj, kurna. Dobra, giniemy. A, ciekawe, czy dam radę uciec. Za długo czekałem z tym E. No za bardzo, za bardzo. Kurde, no. Nie dam rady, co? Ja pierniczę, no. A, za bardzo. E mogłem użyć, kurde. Ajajaj, i mnie skasował. Ech, tutaj była za duża różnica jednak tych I P-ków. Chłop jak mi luja sprzedał, to za dużo. No, standardowo na tym odbijeciu gramy, no. A kij, niech będzie. Akurat może... Jezu, jedzie na mamucie. Spadł! Spadł! Mamy to, kurna! Dobrze! W końcu się udało. Mam cię, kolego. dziewięćdziesiąt tysięcy. Przecież na omlecie? Przecież na omlecie może nie być tak źle. Nabieram to, kolego. Uuu, jakie fajne buciorki. Oj! To... Oj, o kurna. Co jest? Ja pierdzielę. Co jest, kurna? Nie, nie trafiłem, kurna, nie trafiłem. Ja pierdzielę, co jest? Au. Aha. O, masz. Będziesz mnie kajtował, to ja sobie idę. Aha. Ups.
No, to teraz mamy przerąbane. Ech, ech. Au. Teraz to ja mam przerąbane. O, ho, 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 ho. Trzeba walkę zresetować. Kurna, teraz dużo lepiej zagrał.
I think you've overused them and wasted all I am.
Zdążę wsiąść? Kurna. U, nie, kurde. Ha, ja pierdzielę. Ja pierdzielę, wyczekał mojego kleryka. A, ale zrąbałem. To był build sześć jeden, gościu miał przewagę ponad pięćset I P i prawie przegrał. Dodatkowo miał jeszcze przebudzoną rochedynę w trzy przebudzenia i dość mocno zrobiony. Także jakby się chłop wywalił, to by było pff. Ktoś tu poluje na ludzi? O jest, tu się leją. O kurde. Grubaśnie. Oj, grubaśnie tu jest. O, luj grubaśnie tu jest. Jezus Maria. Mhm. Tu jest kurna w luj grubaśnie. Dawaj, dawaj, napierdolnik, chłopie, napierdolnik. Co prawda nie mam setu pod to, ale kurna. Ja się wkleję na trzeciego jak trzeba. Dawaj go, dawaj go, kurna, dawaj go, no. Ja pierdzielę, we mnie trafił. Co za przypołowiec, nie? Kurna, no. Boże, ten taką zamułę walnął na tych rękawiczkach, że to jest hit. Taki grubas tam był do ubicia. Taki grubas. I przyszedł ten i tylko mnie spowolnił. Ty bogie, no po prostu. Dziękujemy za kuleczkę. Panie kolego, bardzo dziękujemy. O, fiolet. Dobra, mam akurat czas, żeby zebrać. dwieście czterdzieści tysięcy. No, takie pocieszenie chyba na sam koniec. O, dopiero teraz ogarnąłeś? O, byku. Ale masz przerąbany.
Dzień dobry. Wrócę do miasta i zrobię sobie tego Mojsaka. O kurna. Ty. Zarąbisty agent, nie? Kurde. Dobra, dobra, dobra. I on jest, on jest kurna do zrobienia, nie? Ja pierniczę. U. Jest, dobra. Kurde. Zginie. <gasps> Ja pierdolę, zrobiłem to. Na secie P V. O! Jest kapuza. Jest kapuza. Boże, zaraz ją zbiorę. X D. X D. Tak. Tak. O, bracie. Gangbang z mobami, no. Tak mu zrobiłem. Zarąbiście. Kurna. Patrzcie, co teraz robimy. Cyk. Oh yeah, baby. I cyk. No. No. Kurde. Ale petarda. Ale petarda na czole. Oh yeah. Cyk. A to też sobie wezmę. O, ale gówno. X D. No dobra. Otwieramy. Ekspedycja dwójkowa. Okej. Aha. Będzie zostawiać na wyspę, widzę. O, cztery trzy skórka. No to nieźle. I dodatkowo jeszcze dziesięć tysięcy fokusu. To jest bardzo fajne, bo się może zaraz nawet przydać. Okej, okej. No dobra, a zobaczmy co tutaj. Uuu, gruzowisko. O Jezus Maria. Ale gruz poleciał. Jezu, jak te skrzynki nie oddają ostatnio. W ogóle zero artefaktów leci. Na razie to nam nie wiedzie. Mhm. Czy te szóstkowe w ogóle nam nie wiadą.
Dobra, cyk, autolearn. Dobra, dopiero te piątki nam wiadomo jak, jak jakieś czwórki po krawce. A idź. No kurde, no za zjedzenie tego, nie, no bez sensu. Ja będę tysiąc fokusu palił. No kurde, jak to nam dało od razu tyle punktów. Fajny zwrot jest. Siódemka. Okej. Okej, mi tam pasi. <laughs> Dobra. Zobaczymy. Jedenasty, osiem, osiemnasty poziom wjechał od razu. Okej, okej, dobra. Ty, to ja żebym tutaj nie przeholował, nie? Trzydziesty piąty. Jezus Maria, ale wystrzeliło. Dobra. Trzydziesty piąty mamy na podstawce. No to kurna, zarobiście. Kurde, ja pier... No nie wytrzymam. Żeby wytworzyć skórę sześć trzy, potrzebuję pierw domek rozbudować. Dobra, zobaczmy, kolego. Zobaczmy, jak się prezentujesz. O, dobra. I ty jest, mam wszystko. Zarąbiście, dobra. Jest upgrade, kolego, jest upgrade. Dobra, cyk. Poszło. sześć tysięcy fokusu ponad. Cyk. Uuu, ale bez jakości wjechał. Ale bez jakości. No dobra, ale jest gitara. No i to teraz musimy jeszcze Life Curse'a do tego ogarnąć, ale to już, to już później. Dobrze siadło.